Jeszcze mniej optymistyczny jest fakt, że profesor, przepraszam, nie profesor, ale wypowiada się jak profesor, pan Stanisław Michalkiewicz dalej jest w szpitalu, ale z tego co informacje docierają do mediów i również i do mnie, przywracane mu jest zdrowie, przechodzi rekonwalescencja. No i wielu z Polaków mówi do jasnej anielki, no jeszcze tego nam było trzeba, żeby pan Michalkiewicz, który otworzył oczy niejednemu Polakowi, trafił do szpitala. Na szczęście wraca do zdrowia, ale obrzydliwy jest fakt, że są tacy szarlatani, którzy biorą do ręki Pismo Święte i z Pismem Świętym w ręku cieszą się z tego powodu, że na kogoś trafiło nieszczęście. Mówią, że Bóg kopnął go w dupę. Kopie naszych wrogów w dupę. Pewnie wiecie, o kim mowa. Mowa o szarlatanie z Lublina. Proszę was, módlcie się za tego człowieka, aby zły duch, szatan opuścił jego zrujnowane ego. Dzięki serdeczne za uwagę. Przypominam o tym, byście wsparli ulotki.net na Facebooku. Kto będzie zainteresowany takimi super zeszytami, linijkami, jak najbardziej piszcie na wprawo.pl@gmail.com, a od poniedziałku więcej informacji na wprawo.pl/sklep. Do zobaczenia, dzięki za uwagę i podawajcie, drodzy Państwo, dalej, ponieważ YouTube na wszelkie możliwe sposoby blokuje udostępnianie tego filmu, czyli mniej osób się dowiaduje o tym, że ten film jest. No i odklikuję Wam subskrypcję. Kliknijcie subskrypcję, kliknijcie dzwonki, tak żebyście wiedzieli, kiedy nowy film pojawia się na moim kanale. Do zobaczenia.